Ucieczka i kolizja z radiowozem pijanego kierowcy, zatrzymanie dziewiętnastolatka podejrzanego o zabójstwo ojca, rybne wysypisko w lesie i kradzież jak z filmu w centrum Warszawy. Zapraszam na kryminalne podsumowanie ostatniego tygodnia. Policjanci ze Szprotawy dostali informację o tym, że kierujący Seatem może być pijany. Patrolując trasę, mundurowi natrafili na samochód odpowiadający opisowi. Kierujący jednak nie reagował na sygnały policjantów, którzy usiłowali go zatrzymać i zaczął uciekać. Podczas pościgu kierowca wykonywał bardzo niebezpieczne manewry, omal nie doprowadzając do tragedii. W końcu udało się zatrzymać samochód, jednak kierowca nie miał ochoty poddać się i naruszył nietykalność cielesną funkcjonariuszy. Okazało się, że ma ponad promil alkoholu w organizmie. trzydziestosześciolatek usłyszał łącznie sześć zarzutów. Policjanci z Ostrowca Świętokrzyskiego poszukują chłopca potrąconego na przejściu dla pieszych. Nagranie policjantom przekazał dwudziestoośmioletni kierowca Peugeota, sprawca zdarzenia. Policja prosi wszystkich świadków zdarzenia o zgłoszenie się do ostrowieckiej komendy. Nagranie zostało opublikowane także ku przestrodze. Trudno powiedzieć, co chciał osiągnąć trzydziestoczteroletni kierowca Audi, który wjechał w policyjny radiowóz. Mężczyzna nie zareagował na polecenie policjantów z Dąbrowy Tarnowskiej, którzy polecili mu zjechać na pobliski parking po tym, jak stanął w niedozwolonym miejscu. Zaczął uciekać i w pościg za nim ruszyli policjanci. Wezwana do pomocy jednostka zaczęła ustawiać blokadę, jednak uciekinier nic sobie z tego nie zrobił. Z całym impetem uderzył w policyjny samochód. Kierowca oraz dwóch policjantów trafiło do szpitala. Okazało się, że mężczyzna ma jeden i trzy dziesiąte promila alkoholu we krwi. Dramatyzmu zdarzeniu dodaje fakt, że pasażerem w jego aucie było jedenastoletnie dziecko. Mężczyzna stracił prawo jazdy i usłyszał zarzuty spowodowania wypadku bądź kolizji. Brzescy policjanci poszukują świadków pobicia. Do zdarzenia doszło w czerwcu ubiegłego roku. Funkcjonariusze zatrzymali jednego podejrzanego i zdecydowali się na publikację nagrania. Pobitych zostało dwóch mężczyzn, dwudziestojednoletni obywatel Ukrainy i czterdziestosześcioletni mieszkaniec powiatu brzeskiego. Niestety starszy mężczyzna zmarł. Świadkowie tych zdarzeń, które miały miejsce trzydziestego czerwca podczas festynu, proszone są o kontakt z policją. Policjanci z Żagania zatrzymali dziewiętnastolatka, który może mieć związek ze sprawą znalezienia nadpalonych zwłok mężczyzny w miejscowości Witoszyn w powiecie żagańskim. Ofiarą jest najprawdopodobniej ojciec zatrzymanego. Makabrycznego odkrycia we wtorek dwudziestego pierwszego stycznia dokonał przypadkowy przechodzień. Prokuratura zleciła badania, które mają potwierdzić, że doszło do zabójstwa. Jeżeli okaże się to prawdą, dziewiętnastolatek usłyszy zarzut zabójstwa.
Tylko dzięki szybkiej reakcji sąsiadki nie doszło do tragedii. Kobieta zauważyła w jednym z mieszkań ogień, jednak nie była pewna, co może się palić. Wezwała na miejsce policjantów, którzy zawiadomili straż pożarną. Okazało się, że siedemdziesięcioletni mężczyzna zapalił świeczki i odkręcił gaz w dwóch palnikach. Został on przewieziony do szpitala, a następnie do aresztu. Za działania zagrażające zdrowiu i życiu innych osób grozi do ośmiu lat więzienia. Niestety dzikich wysypisk w polskich lasach nie brakuje, jednak to z lasu z okolic Chojnic jest zupełnie wyjątkowe. Ktoś wyrzucił tu ponad siedemset kilogramów ryb i różnych pozostałości po nich. Takie wysypisko grozi nie tylko zwierzętom, ale i ludziom. Zaraz po zawiadomieniu odpady zostały usunięte na koszt nadleśnictwa. Nie da się ukryć, że to śmierdząca sprawa. Historia jak z filmu w centrum Warszawy. Policja ujawniła szczegóły kradzieży, do jakiej doszło w Boże Narodzenie. Nieznani sprawcy włamali się do jednej z restauracji przy ulicy Świętokrzyskiej, która sąsiaduje z kantorem. Następnie złodzieje przewiercili się przez ścianę w toalecie restauracji, rozpruli sejf w kantorze i uciekli. O napadzie poinformował pracownik kantoru, który po świętach przyszedł do pracy. Niestety na nagraniach z monitoringu niewiele widać. Jak dotąd nie udało się ustalić sprawców. Ich łupem padło około miliona złotych w różnych walutach. Prowadzone są czynności w tej sprawie. Są zarzuty dla sześćdziesięcioośmiolatka, który najprawdopodobniej zabił swoją partnerkę, a następnie poćwiartował jej zwłoki. Szokującego odkrycia dokonali policjanci, którzy otrzymali zgłoszenie o zaginięciu kobiety. Część jej ciała ukryta była w szopie przeznaczonej na drewno na posesji mężczyzny. Usłyszał on zarzut zabójstwa i został aresztowany na trzy miesiące. Policjanci z województwa śląskiego wraz z funkcjonariuszami C B S P zatrzymali pięć osób podejrzanych o skonstruowanie i podłożenie bomby. Ładunek został podłożony na tarasie domu jednorodzinnego. Podczas eksplozji w budynku przebywało dwoje dzieci w wieku czterech i sześciu lat, a także ich rodzice. Na szczęście nikt nie został ranny. Według wstępnych ustaleń materiał skonstruował jeden z zatrzymanych w piwnicy swojego domu. Reszta osób odpowiadała za przewiezienie i podłożenie materiału. Badane są motywy sprawców. Niewykluczone, że powodem były rozliczenia finansowe. Śledczy nie wykluczają kolejnych zatrzymań w tej sprawie. To wszystko, co przygotowałem dla Was na dziś. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o podanych przypadkach. Zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Do usłyszenia za tydzień w kolejnej wyliczance.